Kultura zachodnia a koncepcja dharmy karmy. W tradycyjnym zachodnim myśleniu i kulturze chrześcijańskiej koncepcje dharmy i karmy były obce dla zachodniej kultury w takim samym sensie, jak pojęcie grzechu czy zbawienia były obce dla hinduizmu czy buddyjskiej filozofii. Można także zauważyć, że w kulturze zachodniej często skupiamy się na idei jednostki, wolnej woli, odpowiedzialności za swoje decyzje, nastawiając się przy tym na negatywne skutki karmy, postrzegając karmę przez tutejszy pryzmat religii oparty na koncepcji grzechu i karcenia. W tradycji buddyjskiej i hinduistycznej koncepcja karmy jest zazwyczaj rozumiana jako proces związany z wyższym porządkiem wszechświata, gdzie każde działanie wpływa na ogólną równowagę, a nie tylko na indywidualne życie jednostki. W hinduizmie i buddyzmie koncepcje dharmy i karmy są zasadnicze dla zrozumienia życia i duchowości. Karma to zasada konsekwencji naszych działań, która wpływa na nasze przyszłe życie i reinkarnację. Dharmę można natomiast rozumieć jako swoją własną ścieżkę życiową, której celem jest osiągnięcie duchowego wyzwolenia. Ekspansja koncepcji karmy i dharmy. siedemnastego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku Helena Bławatska oraz Henry Steel Olcott zakładają Towarzystwo Teozoficzne. Miało ono na celu propagowanie idei uniwersalnego braterstwa oraz duchowej ewolucji człowieka, zachęcając do porównawczego badania religii, filozofii i nauk. W ramach tej działalności na grunt zachodniej ezoteryki została przeszczepiona hinduistyczna koncepcja dharmy i karmy wraz z jej wszystkimi niuansami oraz uwzględnieniem towarzyszących jej praktyk duchowych. Filozofia ta została zaadoptowana jako środek do osiągnięcia wyższej świadomości poprzez wypełnienie swojego dharma, czyli swojego życiowego celu. Wierzyli również, że praktyki medytacyjne i inne duchowe praktyki mogą pomóc w złagodzeniu negatywnych skutków karmy i w osiągnięciu lepszego życia w przyszłości. Mathers, Złoty Brzask, Crowley a kwestia karmy i dharmy. Samuel Liddell MacGregor Mathers był jednym z założycieli i czołowych członków Zakonu Złotego Brzasku, organizacji ezoterycznej i okultystycznej, która powstała w Anglii na początku dwudziestego wieku. W koncepcji Zakonu Złotego Brzasku, podobnie jak w innych organizacjach ezoterycznych, pojęcia karmy i dharmy odgrywały ważną rolę, były one interpretowane w kontekście magii oraz duchowego rozwoju. Mathers, jako znawca różnych dziedzin ezoterycznych, często odwoływał się do nich w wielu swoich tekstach, podkreślając znaczenie praktyk duchowych, które pozwalały na oczyszczenie karmy i osiągnięcie wyzwolenia.
Jego podejście do tych koncepcji można określić jako synkretyczne, łączył on różne elementy z różnych tradycji ezoterycznych i religijnych, łącznie z koncepcjami zaczerpniętymi z kabały, alchemii, astrologii i innych dziedzin. Również według Crowleya i innych członków zakonu, praktyki magii ceremonialnej i duchowej pracy miały na celu osiągnięcie wyzwolenia i realizacji woli, która była równoważna z dharmą. Według Crowleya realizacja woli jest najważniejszym celem życia człowieka, a wszystko inne, w tym dharma i karmy, są pochodnymi zjawiskami, które można uniknąć lub złagodzić za sprawą praktyki magii, pracy duchowej, a także poprzez zdobycie wiedzy i konwersacja z aniołem stróżem. Praktyka okultystyczna, która ma na celu uzyskanie wiedzy i porozumienia z duchowym przewodnikiem, którego określa się mianem anioła stróża. Powyższe praktyki odbywały się za pomocą medytacji, rytuałów, afirmacji lub innych technik. W ramach praktyk okultystycznych koncepcje dharmy i karmy są stosowane jako narzędzia do zrozumienia swojego miejsca w świecie i dążenia do duchowego rozwoju. Na przykład poprzez zdobycie wiedzy na temat własnej karmy i sposobów jej wpływania na nasze życie, można lepiej zrozumieć swoje doświadczenia i wybory, a tym samym dokonać pozytywnych zmian w swoim życiu. Podobnie, poprzez zrozumienie swojej dharma, czyli swojej misji życiowej, można dążyć do spełnienia swojego potencjału, osiągnięcia duchowego rozwoju, samodoskonalenia, jak i do zrozumienia ról i celów naszego duchowego życia. Może również pomóc w odkryciu naszych ukrytych talentów i umiejętności, a także w uzyskaniu wskazówek, jak je rozwijać i wykorzystać w naszym życiu. Ponadto pomaga w uzyskaniu większego zrozumienia siebie i innych, a także w rozwijaniu wewnętrznej mądrości, odkrywaniu nowych sposobów na radzenie sobie z trudnościami i wyzwaniami życia. Zdecydowanie są to indywidualne doświadczenia, które prowadzą do różnych rezultatów dla różnych osób.